Witajcie, dzisiaj będę przerabiał piec takiego zwykłego śmieciucha na węgiel. Będę przerabiał na piec na ekogroszek. Jak widzicie, jest tutaj już ślimak od podajnika, rura. Widzicie, tutaj jest taka rura już przygotowana pod palenisko, wypalona dziura. Tutaj muszę zrobić retortę. Będę to wszystko robił sam, ponieważ te oryginalne retorty są dość duże. No i tutaj jest bardzo mało miejsca i mi się nie zmieści. Nic mi tutaj nie pasowało w ten sposób, dlatego postanowiłem zrobić to sam. Będzie tutaj wychodził taki kielich z rury, w koło będzie większa rura, którą będzie dopływało powietrze. Będzie taka nasadka z dziurami, w której będzie się paliło. Ale to wszystko Wam pokażę, jak już zrobię. Piec. Jest to dość mały piecyk. Nie wiem dokładnie, ile on ma kW, ale w granicach maksymalnie 10 kW. Potrzebuję z niego zrobić piec taki w miarę bezobsługowy. Dlatego też chcę założyć żmijkę i przerobić go na ekogroszek. Jak widzicie, no piec posiada tutaj płaszcze wodne aż dotąd, ale dno jest zwykła blacha wstawiona. Tak więc spokojnie możemy sobie tutaj to odciąć, wywalić to dno i musimy przedłużyć, podnieść ten piec do góry. Jeszcze dokładnie nie wiem, na ile muszę najpierw zrobić tą retortę, zobaczyć jaka będzie wysokość, tak żeby w miarę było tutaj powiedzmy nad tymi rusztami wodnymi z jakieś 15 cm, no i od tego w dół grubość rury i tak aby zmieścił się popielnik. Tak więc tak to będzie wyglądało. Blachę mam już taką już wstępnie przygotowaną. Będzie to wyglądało mniej więcej tak. O tyle będzie ten piec powiększony. Mam nadzieję, że to wystarczy. Tak więc palnik w rękę, będę wycinał. No i wspawam sobie to. Tak więc za chwileczkę będziecie widzieć kolejny etap tej przeróbki. Dno pieca już jest wycięte. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, wycięte w tym miejscu, gdzie kończyło się tutaj to połączenie z tym dolnym płaszczem. Następnie teraz odmierzyłem sobie wysokość, tak żeby się wszystko zmieściło. Mam tutaj taką blachę dość grubą, co prawda ona jest ryflowana, ale to w niczym nie przeszkadza. Tym ryflem dam na zewnątrz. To będzie tylna ściana.
Tak to będzie wyglądało. Piec będzie podniesiony o 35 cm, tak aby popielnik zmieścił się gdzieś 10, chyba ponad 10 cm na popielnik. Później cała retorta 20 cm. No i od retorty do ruszt wodnych będzie gdzieś też blisko prawie 20 cm. Chciałem właśnie zrobić, żeby nie było aż tak blisko, dlatego też stąd ta wysokość. 35 plus tutaj jest prawie tego starego, co widzicie, jest tutaj prawie 20 cm, jest chyba 17. Tak więc taki wymiar tutaj wyszedł. Teraz z każdej strony przyspawam tą blachę. Z jednej strony, z tej, z której ma być podajnik, powstawiam, muszę tutaj zrobić takie okno, w które po prostu będzie wchodziła cała retorta, ale to już później Wam pokażę w kolejnym ujęciu. Piec obecnie prezentuje się w ten sposób. Mam już to wszystko prawie wyspawane. Tutaj jest zrobione okno, przez które będzie przechodziło palenisko, retorta. Jest to w ten sposób wykonane. Tutaj zapomniałem odwrócić tej blachy gładkim. Wypuściłem tutaj akurat tą stroną, gdzie były te wypusty. Muszę to wszystko zeszlifować, bo zapomniałem, że musi być tutaj przylgnia, do której będzie tutaj przylegała płyta od właśnie retorty. Będzie to wykonane z takiej blachy. Jest to blacha czwórka. <clears throat> W ten sposób to przyjdzie tutaj. Będzie wycięta w środku dziura, no i będzie przechodziła retorta, którą tutaj widzicie. Buduję ją. Budowa tej retorty będzie na oddzielnym filmie. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze muszę zrobić takie nogi, które będą poszerzały ten piec, ponieważ stracił stabilność. Jest tutaj bardzo wąskie, a piec się zrobił dość wysoki. No i on się kołysze, co prawda przewrócić by się nie przewrócił, ale dla bezpieczeństwa będą te nogi, a druga sprawa, tu musi przychodzić też, muszą przechodzić dźwigi, które nie mogą być, nie może to być należąco, ponieważ tu będą zachodziły dźwigi i musi być to uniesione znacznie wyżej. Drzwi. Nie miałem pomysłu na drzwi, dlatego też kupiłem taki Taki ceownik, dwójkę, będzie wyspawana taka ramka. Ramka będzie wyspawana, w tą ceówkę pójdzie sznur, a na zewnątrz tej ramki będzie przyspawana po prostu blacha na wymiar, tak żeby nie bawić się tutaj już z tym, z żadnym spawaniem blaszek, żeby ten sznur się trzymał. Po prostu ceówka, będzie to na wymiar docięte, wyspawane, tak żeby się sznurek zmieścił. No i blacha jakaś tam przyjdzie na zewnątrz, żeby zakryło całe drzwiczki. Tak więc lecimy z tematem dalej. Na chwilę obecną wygląda to tak. Piec jest już prawie gotowy. Zobaczcie, tak to wyszło. Wyspawałem wszystko. Tu jest zostawione okno, przez które będzie przechodził ślimak z paleniskiem do środka. Jeszcze tutaj nie są powiercone dziury, bo nie wiem, jak to przypadnie dokładnie. Będę musiał to jeszcze sobie rozmierzyć, przymierzyć wszystko. Tak to tutaj wygląda. Piec trochę odmalowałem, odświeżyłem. Tutaj blacha została ta z dołu, trochę pordzewiała, ale to jeszcze spokojnie wytrzyma. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze był przerobiony wylot spalin. Wylot był tutaj w tą stronę do komina. Ja tutaj zrobiłem taką rurę, ponieważ będzie tutaj nasadzany komin z nierdzewki i komin pójdzie w środku, to przyjdzie do ściany, odsunięte będzie tutaj jeszcze izolacja zrobiona i sobie pójdzie tutaj nierdzewką do góry, bo to będzie w takim budynku gospodarczym. Tak więc tak to wygląda. Zrobiłem sobie już wstępnie drzwiczki, tak jak Wam mówiłem wcześniej, z tej cełówki dwójki. Zobaczcie, wyspawałem coś takiego. Tu już są zawiasy przyspawane. Włożyłem już sznurek. Tak to wygląda. No i teraz tutaj muszę wspawać, albo to już w zależności od tego, co wpadnie w rękę i jaki pomysł do głowy, można dociąć blachę, wspawać ją tutaj, można ją spawać tutaj. Najlepiej jest spawać ją na zewnątrz, jakąś w miarę grubą, żeby to wzmocnić. Chociaż powiem Wam, że w miarę jest to sztywne. Nie powinno tutaj być z tym problemu. Tutaj aż takiej wielkiej siły na tym nie będzie. Co prawda drzwiczki wyszły troszeczkę długie. No i tutaj albo będę musiał zrobić dwa haczyki lub po prostu tą grubą blachę dać, żeby to się nie wyginało, nie odkształcało. Tak więc zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie.
Tak więc piec, można powiedzieć, że jest już skończony. Teraz zostało tylko skonstruować tą retortę, ten podajnik, który wspominałem wcześniej. Jest on tutaj. Zamontować go, no i zobaczymy, jak to będzie się w ogóle paliło. Tak więc zapraszam do oglądania i śledzenia mojego kanału. Niedługo będą testy spalenia. Trzymajcie się, cześć.